W ramach turnieju gwiazdkowego Złoty Potok Cup dwa tysiące dziewięć po raz trzeci zorganizowano konferencję przeznaczoną dla trenerów i działaczy sportowych. Uczestniczyli w niej nie tylko miłośnicy futbolu, ale także wszyscy szkoleniowcy reprezentacji i byli reprezentanci kraju w piłce nożnej.
Konferencję pod hasłem Teraz szkolenie, potem mistrzostwo jak zwykle zorganizowała Akademia Piłki Nożnej w Częstochowie. Celem spotkania szkoleniowców i sportowców była dyskusja o tym, jak powinno wyglądać szkolenie piłkarskie dzieci i młodzieży.
Głównym celem co jest? Przede wszystkim, żeby, żeby nasi trenerzy mieli jakieś wyobrażenie i, i mogli jakieś sobie spojrzeć na to, jak, jak wygląda szkolenie młodzieży za granicą. Bo dużo się słyszy, tam niby mówi gdzieś tam w telewizji, ale tu bezpośrednio mamy możliwość rozmawiać z ludźmi, którzy grają w klubach zagranicznych, przeżyli wiele lat tam, byli przy tym, czy obecnie trenują nawet cały czas obecnie z młodzieżą w Niemczech, czy w Austrii, czy tam. I, i po prostu mamy, mamy możliwość z nimi porozmawiać i dużo ciekawych rzeczy sobie po prostu wziąć do siebie, zanotować i wdrażać to później u siebie w klubach.
Do udziału w konferencji zaproszono byłych reprezentantów kraju w piłce nożnej, między innymi Tomasza Wałdocha. On sam prawdopodobnie już wkrótce stanie się oficjalnie asystentem trenera Franciszka Smudy. Jak przyznaje, ich współpraca już teraz układa się bardzo pomyślnie.
Za sobą mamy oczywiście pierwsze zgrupowanie, dziesięciodniowe zgrupowanie podczas dwóch meczy z Rumunią i z Kanadą. Bardzo pozytywne wrażenie oczywiście mam. Mam nadzieję, że trener Smuda ma podobne zdanie.
O takiej współpracy niektórzy trenerzy mogą tylko pomarzyć, bo problemy zaczynają się już na etapie wczesnego szkolenia dzieci i młodzieży. Brakuje nie tylko odpowiednich warunków do szkoleń, ale także i pieniędzy.
Jest mało ośrodków takich, które są dobrze zorganizowane, gdzie ci trenerzy mają pełne, pełne możliwości do tego, żeby wypełniać swój plan treningowy. To jest jedna rzecz. I druga rzecz to jest finansowa, gdzie wiele klubów po prostu ma duże problemy i, i na pewno ci trenerzy, którzy pracują w grupach młodzieżowych, no, e, zarabiają bardzo małe pieniądze i, i wielokrotnie no, trudno od nich wymagać rzeczy i takiego pełnego poświęcenia się, skoro najczęściej są to ludzie, którzy pracują jeszcze w innych, w innych zawodach. Często się tak zdarza, że pracują w, jeszcze w dwóch, trzech innych klubach, e, tak więc do końca nie są w stanie w stu procentach angażować się do tylko tego jednego wybranego zadania.
Zdaniem byłych piłkarzy, dziś będących trenerami, w pracy z młodzieżą ważna jest przede wszystkim zabawa. Wynik, choć oczywiście ważny, powinien być stawiany na drugim miejscu.
Dobra zabawa, dobra gra nie oznacza również to, że nie będzie wtedy wyniku, bo ja uważam tak, że często mylimy pewne pojęcia, bo ktoś mówi, że robimy zabawę i nie mamy, nie mamy wtedy presji na wynik i to nie oznacza, jeżeli ty będziesz dobrze wychowywał młodzież, bo to jest, to jest jak gdyby no, rzecz normalna, że jeżeli robisz dobrą pracę, ci piłkarze się będą dobrze rozwijać, będą siłą rzeczy musieli wygrywać te spotkania, będą musieli się dalej w jakiś sposób rozwijać i zdobywać coraz większe umiejętności.
Mamy pięć drużyn jako Akademii Piłki Nożnej w rozgrywkach i widzę, że po prostu U nas się trenuje i żąda się wyniku. To jest największy błąd. Dzieci trzeba uczyć, trzeba, one muszą mieć przyjemność z gry w piłkę, muszą się cieszyć tym, co robią, a, a efekty przyjdą później.
Kiedy ja jeszcze grałem w, w Stoczniowcu Gdański, często była tak, były takie sytuacje, że ja nawet nie wiedziałem, na którym miejscu w tabeli jestem. Trener nie mówił, gdzieś tam myśmy przegrywali mecze, myśmy wygrywali mecze, było różnie, ale myśmy mieli tą swobodę po prostu, nie było takiej presji wyniku. Jestem akurat trenerem, który, który ma tą tendencję i będzie się starał po prostu wpajać młodym zawodnikom, że nie wynik akurat w tym momencie jest najważniejszy. Oczywiście oni muszą się nauczyć wygrywać, oni muszą się nauczyć przegrywać, to, to jest, to jest normalne, to jest zresztą um, zadanie każdego, każdego sportowca.
W trakcie konferencji działacze sportowi starali się przekazać wiedzę na temat dobrych rozwiązań, jakie stosowane są w ligach włoskiej, austriackiej, niemieckiej czy portugalskiej. Dyskutowano także na temat warunków treningowych młodzieży, polityki transferowej i współpracy lokalnych klubów.